Wakacje to zawsze dobry moment, aby sięgnąć po lekturę. Dla wielu z nas urlop to często jedyny okres, kiedy możemy w spokoju poczytać książkę. A na jakie tytuły warto zwrócić uwagę tego lata? W dzisiejszym odcinku z cyklu Bibliotekarz poleca wybraliśmy listę książek, które Was rozbawią, zaskoczą i będą trzymać w napięciu do ostatnich stron.
Rejs po szczęście, Serce za burtą, Za sterami życia i Miłość w żagle to seria powieści obyczajowych Nad Jeziorakiem Katarzyny Sarnowskiej. Książki to nie tylko opowieść o grupce przyjaciół, których pasją jest żeglarstwo, ale również czytelnicza podróż nad piękne, malownicze jezioro.
Moje serce w dwóch światach. Jojo Moyes. To romantyczna powieść bestsellerowej autorki, w której ponownie spotykamy się z Lou Clark, bohaterką powieści Zanim się pojawiłeś i kiedy odeszłeś. Bohaterka spotyka na swojej drodze Josha, łudząco podobnego mężczyznę do jej wielkiej miłości Willa. Mimo że Lou była przekonana, że pozbierała się po stracie, wcale tak nie jest. Tajemniczy Josh zupełnie zawrócił jej w głowie. Jednak czy na pewno jest aż tak podobny do Willa, jak jej się wydaje?
Kolejną proponowaną przez nas książką na wakacje jest powieść Katarzyny Janus Szczęście w mazurskim domu. To pełna emocji historia o młodych ludziach, którzy w otoczeniu pięknych mazurskich krajobrazów poszukują spokoju i szczęścia. Paulina, bohaterka książki, niespodziewanie spotyka Brunona, mężczyznę z niejasną przeszłością. Między nimi zaczyna rodzić się uczucie. Wspólnie decydują się na wyjazd na Mazury, a ich wybór pada na pensjonat prowadzony przez Tosię. Równocześnie w pensjonacie zatrzymuje się Kacper Baliński, znany pisarz. Ten bardzo przystojny mężczyzna potrafi oczarować każdą kobietę, nikt nie wie jednak, że w głębi duszy skrywa pewną tajemnicę. Czy można pokochać dwóch mężczyzn jednocześnie? Czy miłość jest tylko jedna?
Gdzie jest happy end? Krystyny Mirek to lekka powieść obyczajowa, idealna w letnią podróż. W sam raz dla osób marzących o odprężeniu. Livia, bohaterka książki, wiedzie zupełnie zwyczajne, spokojne życie. Kobieta koncentruje się przede wszystkim na samotnym wychowaniu swojej córki i realizowaniu obowiązków zawodowych. Nic nie wskazuje na to, że zbliżające się 40. urodziny Livii będą wyglądały inaczej niż zwykle. Kilka dni przed zaplanowaną kolacją rodzinową Livia zauważa tajemniczą przesyłkę. To zwyczajny kosz z jagodami. Jednak sprawia on, że matka kobiety zaczyna zachowywać się nietypowo. Livia zdaje sobie sprawę z tego, że posiada ona jakiś sekret. Czy będzie potrafiła go odkryć?
Dom na wyspie Doroty Mili to opowieść o prawdziwej przyjaźni, jaka połączyła trójkę niezwykłych kobiet i tajemniczych zagadkach, z którymi przyjdzie im się zmierzyć. Alwina miała zamiar po prostu spędzić trochę czasu ze swoimi przyjaciółkami. Jak się okazało, Liliana i Wiktoria potrzebują pomocy. Dawne tajemnice powracają i zdecydowanie potrzeba tutaj kogoś, kto będzie w stanie je opanować. Wraz z miejscowym policjantem, niezwykle przystojnym i błyskotliwym na dodatek, trójka fantastycznych kobiet będzie musiała zmierzyć się z niespodziewanymi trudnościami. Nic nie jest niemożliwe, gdy u twego boku znajduje się takie wsparcie. Nawet pojawiający się tajemniczy mężczyzna nie będzie w stanie wyprowadzić nikogo z równowagi. Dom na wyspie to powieść pełna ciepła, ukazująca siłę wielkiej przyjaźni, która pokona nawet największe problemy z przeszłości.